Pielęgniarka Bronnie Ware, która opiekowała się nieuleczalnie chorymi, napisała książkę Czego najbardziej żałują umierający. W okresie przedśmiertnym miała z nimi kontakt, przez co robiła za osobę, która wysłuchuje ostatnich myśli już prawie martwych ludzi. W dzisiejszym odcinku dowiemy się pięciu głównych rzeczy, których ludzie żałują przed śmiercią. Jest to bardzo cenna wiedza, bo życie to koniec końców suma doświadczeń i warto żałować mniej rzeczy niż więcej. Nie miałem odwagi, by żyć jak chciałem. Oczekiwania. Oto słowo klucz. Całe życie spełniamy czyjeś oczekiwania. Najpierw rodziców, potem partnerów, dzieci, pracodawców. Często, by wypaść dobrze, zmieniamy się, uginamy, dostosowujemy, co kończy się kacem w postaci wyrzutów sumienia, czy po prostu unieszczęśliwianiem się. Spełnianie wymogów innych staje się naszym celem życiowym, podobnie jak czekanie na pochwałę bądź naganę. Ciągle jesteśmy oceniani za każdą naszą czynność i godzimy się na to, by żyć pod czyjeś dyktando. My sami, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, także wywieramy presję na innych, by żyli według naszego scenariusza. W książce poznajemy historię Grace. Była żoną przez ponad pięćdziesiąt lat i żyła tak, jak od niej oczekiwano. Wychowała urocze dzieci i patrzyła, jak dorastają wnuki, ale jej mąż był tyranem. Przez całe dziesięciolecia uprzykrzał jej życie. Wszyscy, a zwłaszcza ona, poczuli ulgę, kiedy kilka miesięcy wcześniej przeniósł się na stałe do domu opieki. Całe życie marzyła o tym, żeby się uwolnić od męża, żeby podróżować, nie dać się tyranizować, po prostu żyć spokojnie i szczęśliwie. Chociaż miała już osiemdziesiątkę, była zdrowa i w dobrej formie. Wkrótce po tym, jak odzyskała upragnioną wolność, poczuła się bardzo źle. Kilka dni później zdiagnozowano u niej śmiertelną chorobę w dość zaawansowanym stadium. Najbardziej poruszające było to, że zachorowała przez męża, który wiele lat palił w domu papierosy. Dlaczego nie zrobiłam tego, czego pragnęłam? Dlaczego pozwalałam mu sobą rządzić? Dlaczego nie byłam dość silna? Pytała raz po raz. Była na siebie zła, zła, że nie miała odwagi się przeciwstawić. Jej dzieci potwierdzały, że miała ciężkie życie i bolały nad jej nieszczęściem. Nie pozwól, żeby ktokolwiek odwiódł cię od zamiaru zrobienia czegoś, czego pragniesz, mówiła. Żałuję, że pracowałem tak ciężko. To chyba najczęściej pojawiające się spostrzeżenie w chwili śmierci. Człowiek pracujący ponad własne siły, ciągle odkładający na później czas dla rodziny, na odpoczynek, podróże i przyjemności, okazuje się, że nie nadchodzi wcale. Choroba może nadejść niespodziewanie i może okazać się, że nie zdążymy nacieszyć się życiem i pieniędzmi, które zarobiliśmy. Zwłaszcza kobiety miały poczucie, że pracując ponad siły i wychowując dzieci, naprawdę nie miały czasu na odpoczynek. W swojej książce Bronnie opisuje Johna, który miał prawie dziewięćdziesiąt lat.
Zacytuję. Dużo pracowałem i teraz umieram w samotności. A najgorsze jest to, że przez całą emeryturę byłem samotny, a nie powinienem. Wychowali z żoną Margaret pięcioro dzieci. Czworo miało już własne rodziny. Piąte umarło po trzydziestce. Kiedy dzieci dorosły i opuściły dom, Margaret poprosiła go, żeby przeszedł na emeryturę. Spierali się o sprzedaż domu piętnaście lat, a on wciąż pracował. Jego żona czuła się samotna. Nie musiała już zajmować się dziećmi ani chodzić do pracy i potrzebowała partnera. Przez lata z tęsknotą przeglądała foldery agencji turystycznych. Pokazywała mu, dokąd chciałaby pojechać. Niestety był również przywiązany do pozycji, którą zapewniała mu praca. Powiedział, że może nie przepadał za samą pracą, ale bardzo sobie cenił to, jakim poważaniem cieszył się dzięki niej w świecie i wśród znajomych. A poza tym uzależnił się od emocji towarzyszących zdobywaniu nowych klientów. Kiedy zdecydował się na ostatni rok pracy, bo miał ważny kontrakt, akurat jego żonie pogorszyło się zdrowie i zmarła. Margaret zmarła trzy miesiące przed jego planowaną emeryturą. Wyznał mi, że od tamtego czasu czuje się winny. Jakoś mu się udało pogodzić z tym, że popełnił błąd. Tak to nazywał, ale bardzo żałował, że nie może podróżować i śmiać się razem z żoną. Jego kobieta życia na niego czekała, aż skończy pracować i razem będą mogli korzystać z życia, ale nie doczekała się niestety. Tak długo snujemy plany i tak często to, czy jesteśmy szczęśliwi, zależy od czegoś, co dopiero będzie. Zakładamy, że mamy mnóstwo czasu, a tak naprawdę mamy tylko ten dzień, który trwa. To jasne, ludzie mogą kochać swoją pracę i nie ma powodu, żeby czuli się przez to winni. Ale życie to nie tylko sama praca. Istnieją inne osoby, rozrywki lub rzeczy, które warto dostrzec, ponieważ kiedyś już może nie będziemy mieli szansy z nich skorzystać lub z nimi doświadczyć życia. Szkoda, że nie miałem odwagi wyrażać swojego uczucia. Wielu z nas myśli i czuje jedno, a robi drugie. Czemu? Ze strachu przed odrzuceniem, ośmieszeniem, urażeniem kogoś. Wolimy mówić nieprawdę niż narazić się na którąś z tych rzeczy. Boimy się komuś wygarnąć prawdę ze względu na karę, którą możemy ponieść. Nie dajemy sobie szans na miłość, bo z góry zakładamy, że się nie uda. Prawdopodobnie wiele osób oglądających ten odcinek kochało się w kimś, ale nigdy nic z tym nie zrobili. Woleli zostać z tym w formie fantazji i marzeń, ponieważ strach przed odrzuceniem i upokorzeniem był większy, ale nie wiadomo, co druga osoba sądziła o nas. Może też nas lubiła lub dałaby szansę, tego nie wiemy. Ale wiemy jedno. Lepiej przejść życie próbując wyrażać uczucia, niż je tłamsząc. Otwierając się przed innymi, dajemy szansę na poznanie nas, prawdziwych nas, tacy jacy jesteśmy wewnątrz, a nie tylko warstwy zewnętrznej. Poznajemy historię dziewięćdziesięcioczteroletniego Józefa, który chcąc zapewnić rodzinie dobrobyt, oddał się pracy, a ich trzymał na dystans. Twierdzi, że mu przykro, że nigdy nie mieli okazji go poznać. Jak mówi, cytuję: Bałem się okazywać im uczucia, więc cały czas pracowałem, a ich trzymałem na dystans. A oni na to nie zasługiwali. Teraz żałuję, że nie wiedzą, jaki jestem naprawdę. cztery. Nie miałem czasu na spotkania z przyjaciółmi. Żałuję, że straciłem kontakt z przyjaciółmi. Jeżeli kiedykolwiek powiedzieliście do znajomego spotkanego na ulicy, musimy się spotkać i powspominać, a wiesz z góry, że i tak nie zamierzacie zadzwonić, to posłuchajcie uważnie. Ludzie za bardzo pochłonięci są swoim życiem, pracą, problemami i nie starcza im czasu dla innych. W ostatnich chwilach życia przy chorym pozostanie tylko rodzina, o ile zdążył ją założyć i żyć z jej członkami w zgodzie. Nie znajdą się przyjaciele, którzy wesprą w trudnych chwilach, bo nie utrzymywaliście kontaktu. Przychodzi też żal, że innych także nie wspieraliście, mówiąc ciągle, jak znajdę czas, w przyszły weekend, może w następnym miesiącu, tylko czas upływa, a nikt z nas nie wie, kiedy przyjdzie chwila pożegnań. Nie odkładajcie wszystkiego w czasie. W książce Czego najbardziej żałują umierający poznajemy Doris, którą przygniata samotność. Jak sama twierdzi, kiedy wychowujesz swoją śliczną córeczkę, nie bierzesz pod uwagę, że kiedyś się od siebie oddalicie. Ale tak to jest. Tak się zdarza w życiu. Nie z powodu kłótni czy nieporozumień. To normalny bieg rzeczy. Ona ma teraz własne sprawy i musiałam się z tym pogodzić. Wydałam ją na świat, ale cóż, dzieci nie są naszą własnością. Daje nam to ważną lekcję dotyczącą pielęgnowania relacji. Każda relacja, jak roślinka, musi być podlewana. Jeśli nie będzie, to po prostu zwiędnie bez opieki. Nieważne, czy to będzie nasz partner, dziecko, znajomi czy przyjaciele. Kontynuuję. Najbardziej ze wszystkiego brakuje mi przyjaciół. Niektórzy już nie żyją. Inni są w takiej sytuacji jak ja. Z niektórymi straciłam kontakt. Żałuję, że tak się stało. Sądzisz, że zawsze będziesz miała przy sobie bliskich, ale życie toczy się dalej i nagle okazuje się, że nie masz na świecie nikogo, kto by cię rozumiał albo coś o tobie wiedział. Ludzie zamykają się w sobie pod wpływem przykrych doświadczeń. Kierują się fałszywym przekonaniem, że jeśli nie dopuszczą innych zbyt blisko, ustrzegą się cierpienia. Jeśli nikt się do mnie nie zbliży, nie zdoła mnie zranić. Oczywiście jedynym sposobem, żeby zaleczyć rany, jest otwarcie się na miłość, a nie zamykanie przed nią, ale czasem uświadamianie sobie tego trwa długo. Samotność nie jest żadnym rozwiązaniem, a przed śmiercią możemy się dobitnie o tym dowiedzieć. Nie umiałem być szczęśliwy. Ciągle stawiamy przed sobą nowe projekty, plany, które mają pomóc nam osiągnąć szczęście. Gdy osiągamy zamierzone cele, od razu mówimy: jest nieźle, ale do prawdziwego szczęścia brakuje mi jeszcze i stawiamy przed sobą kolejne wyzwania. Tyle, że one także nie dadzą nam prawdziwego szczęścia, bo my tak naprawdę nie potrafimy być szczęśliwi. Zamiast cieszyć się z tego, co mamy, zamiast odczuwać satysfakcję z powodu komfortu, jaki już osiągnęliśmy, zamiast cieszyć się każdą chwilą tu i teraz, ciągle myślimy o przyszłości. Tylko tej przyszłości może zabraknąć, bo my możemy jej nie doczekać. Poznajemy Rosemary, kiedyś pani dyrektor w międzynarodowej korporacji.
Była kobietą nowoczesną, ale z doświadczeniami przemocowymi w małżeństwie. Kiedy ją pobił i zostawił niemal umierającą, postanowiła od niego odejść. Miała poważny powód, ale w tamtych czasach rozwód budził zgorszenie. Żeby nie kompromitować rodziny przed całym miasteczkiem, w którym wszyscy ich znali, przeprowadziła się do dużego miasta i zaczęła wszystko od nowa. Życie ją zahartowało i zmieniło jej sposób myślenia. Akceptacji i potwierdzenia własnej wartości zaczęła szukać w świecie zdominowanym przez mężczyzn. Nigdy nie myślała o nowym związku. Dzięki determinacji, inteligencji i pracowitości pięła się po szczeblach kariery i w końcu jako pierwsza kobieta w stanie objęła tak wysokie stanowisko. Zawsze odpychała od siebie ludzi i wkurzali ją szczęśliwi ludzie. Nawet specjalnie pytała swoją opiekunkę, co sprawia, że jest tak zadowolona z życia. Na co Bronnie odpowiedziała: Rosemary, to, czy jest się szczęśliwym, to kwestia świadomego wyboru. Staram się go dokonywać codziennie. Czasami mi się nie udaje. Miałam ciężkie życie, tak jak ty. Pod innymi względami, ale nie było mi łatwo. Ale zamiast myśleć o tym, co jest nie tak, codziennie usiłuję dostrzegać dobrodziejstwa i cieszyć się chwilą na tyle, na ile się da. Możemy wybierać, na czym chcemy się skupić. Ja staram się widzieć pozytywy. Na przykład to, że cię poznałam, że mam pracę, którą kocham, że jestem zdrowa i że budzę się codziennie i mogę przeżyć kolejny dzień. Jak Rosemary twierdzi, że chyba nigdy nie miała poczucia, że zasługuje na szczęście. Zacytuję. Szkoda, że nie byłam szczęśliwsza, że sobie na to nie pozwoliłam. Byłam żałosna, ale myślałam, że nie zasługuję na szczęście. Teraz już tak nie uważam. Kiedy się rano śmiałyśmy, uświadomiłam sobie, że mogłam po prostu być szczęśliwa. Nie musiałam się czuć winna. Podsumowanie odcinka. Jak to już w życiu, zawsze będziemy się skupiać na rzeczach, których nie mamy lub nie mieliśmy, które nam uciekły lub które przegapiliśmy. Niestety nie możemy doświadczyć wszystkiego, ale warto dać sobie trzy postanowienia. Po pierwsze, jak jeszcze nie umieramy, powinniśmy dać sobie na cel więcej odwagi do okazywania uczuć, ludzi i naszych pragnień lub marzeń, żeby na końcu przynajmniej nie żałować, że nie próbowaliśmy i umrzeć ze świadomością, że daliśmy z siebie sto procent. Po drugie, zawsze więcej uwagi będziemy poświęcać temu, czego nie mamy. Warto więc też umyślnie skupiać się na rzeczach, których doświadczaliśmy lub które mamy obok siebie. Trawa będzie nam się wydawała bardziej zielona po drugiej stronie płotu u sąsiada, ale warto sobie uświadomić, że wszystko zależy od perspektywy. Innych rzeczy będziemy zazdrościć innym ludziom, za to inni będą pragnąć tego, co my mamy. Po trzecie, powinniśmy przejść życie w stylowych skarpetkach w pytajniki lub bobry, żeby później nie żałować, że całe życie przechodziliśmy w zwykłych czarnych. Dzięki za wysłuchanie do końca i do usłyszenia w następnym materiale.